Dlaczego mąż zdecydował się y, pojechać na Ukrainę i walczyć?
On ma przygotowanie wojskowe, więc jest przygotowany w ogóle do czegoś takiego. E, ma też takie, taki charakter, takie serce, które nie pozwala mu siedzieć tu, gdzie ma takie przygotowanie, siedzieć tu na miejscu, w bezpie- bezpiecznym miejscu, a mówi, że...
No ale ma małe dzieci.
No ale mówi, że nie mogę patrzeć na to, jak tam dzieci umierają albo siedzą po piwnicach bez jedzenia, bez wody, bez pampersów, bez niczego. I mówi, a jakby tam byli nasi dzieci? No i mówi, ja nie mogę na to patrzeć. Ja znając jego, znając jego charakter, tak, jego e, postanowienia takie e, w życiu, wiem, że on na pewno by tu nie został. I ja nawet jak się ta wojna zaczęła, to już wiedziałam na pewno, że pojedzie. Na pewno. Ja nie mam nic przeciwko temu.
Nie zatrzymywała go pani.
Nie. Ja nie mówię ani tak, ani nie, no bo wiem, że e, może, może inaczej. Mm, ja jestem pewna, że on wszystko potrafi, tak? Nie mam żadnych wątpliwości co do jego umiejętności, tak? Co do jego wiedzy. Wiem, gdzie on jest. Jest w takim bardzo niebezpiecznym miejscu. E, utrzymujemy kontakt, wiadomo, dzwonimy po prostu do siebie, gdzieś tam jakieś filmiki wysyłamy i tak dalej.
A jak daleko jest od granicy? To jest gdzieś pod Charkowem? Gdzie on jest?
On jest w, w sercu Ukrainy. <laughs> No, także
Czy to jest na pierwszej linii frontu?
nie. On jest w takiej e, specjalnej grupie, która e, takiej szybkiej reakcji, że tak powiem. Także on nie jest tam na froncie, tylko jest po prostu w takich bardzo ważnych e, miejscach, które trzeba e, chronić po prostu tak.
Pociesza panią, kiedy się pani martwi o niego?
Oczywiście. Oczywiście. Przecież nieraz dzwoniłam do niego tam ze łzami w oczach i mówi: przestań, ja tu jestem w bardzo bezpiecznym miejscu, nie trzeba się martwić, my tu jesteśmy mm, bardzo dobrze chronieni, mamy bardzo dobre jedzenie, bo jakieś tam panie gdzieś tam gotują, przynoszą. E, mówi, mamy wszystko, mamy mm, nawet więcej jak trzeba. Zawsze przeglądam te wiadomości i tak... <sighs> Kurczę.
I myśli pani o najgorszym wtedy.